Dzień dobry, co tam słychać? Dobra, nie jestem dobra w gadki typu small talk, więc od razu przejdę do rzeczy. Jak być produktywnym? Wiem, co sobie myślisz. Pamiętam to za czasów szkoły sama, że jeśli udało mi się znaleźć na przykład spodnie i klucze, to mogłam już zaliczyć ten dzień do bardzo produktywnych. Bum! I nie, nie zawsze mi się udaje mieć produktywny dzień. Od dawna chciałam zaatakować temat produktywności i planowania dnia na swoim kanale, ale teraz mam najlepszą wymówkę, najpiękniejszą wymówkę do nakręcenia tego filmu i zaraz Wam mówię, o co chodzi. Jestem bardzo entuzjastyczna dzisiaj, dużo kawy. Dużo kawy, dużo kawy. Jeśli oglądacie naszą kochaną, cudowną, najcenniejszą Ewę lub śledzicie ją na Snapie, to wiecie, że Ewa była taka sprytna, że rzuciła mi wyzwanie. Dzięki, Ewa. Mam być Supergirl przez następne dwadzieścia cztery godziny. Czyli teraz. To się dzieje teraz. Challenge accepted. Przez następne dwadzieścia cztery godziny mam ogarniać jak nigdy dotąd. I dzięki Ewie już nie pierwszy raz jestem zainspirowana do działania. I chciałam Wam pokazać, w jaki sposób jestem produktywna i w jaki sposób zorganizuję następne dwadzieścia cztery godziny, tak żeby wykorzystać je do maksimum ogarniętości. Czy jest taki poziom? Nie wiem, ale ja go stworzę i go osiągnę i Wam pokażę jak. I jednocześnie kręcę ten film. A teraz taki mały disclaimer. Pokażę Wam teraz swoje własne sposoby, co wcale nie znaczy, że to są najlepsze i yy, na, jedyne sposoby na bycie produktywnym. Wręcz przeciwnie, to być może Cię zmotywuje do jakiegokolwiek z tych punktów i może Ci się wszystko ułoży w ciągu dnia lepiej niż do tej pory się układało. Zobaczymy. Okej, jedziemy z tym koksem. Oto moja skala dwudziestu czterech godzin i od razu odejmuję czas na sen, na który przeznaczam osiem dziewięć godzin. I przygotowanie do dnia zazwyczaj zaczynam dnia poprzedniego. Zapisuję w notatniku, co mam zrobić jutro. Najpierw zastanawiam się, czego dzisiaj nie zdążyłam zrobić i dodaję to do listy rzeczy do zrobienia na następny dzień. I w ten sposób unikam stresowania się w nocy. Wiesz, jak to jest. T K P. Telefon, klucze, portfel. Czasami też ładowarka. Pakuję wcześniej swoją torbę na cały dzień, tak żeby rano nie panikować i szukać tych najważniejszych rzeczy. Oczywiście telefon jeszcze zostaje ze mną wieczorem i rano dołączy do reszty rzeczy. Następnie organizuję swoje kosmetyki do makijażu, tak żeby sięgnąć po nie od razu z rana i przekładam te najpotrzebniejsze do mniejszej kosmetyczki i dobieram je według kolejności użycia, czyli podkład, puder, korektor, róż, cienie do powiek, pomadka, żel do brwi, kilka pędzli, czasami bronzer, tusz do rzęs i oczywiście małe perfumy. Wybieram kosmetyki o maksymalnej trwałości, bo szans na wiele poprawek nie będzie, a makijaż najlepiej, żeby utrzymywał się od rana do wieczora, czy słońce, czy deszcz. Jeśli nie zdążę pomalować się rano, zawsze mogę wziąć ze sobą taką kosmetyczkę. Następnie od razu pakuję osobne ubrania do ćwiczeń i to jest świetny lifehack, jeśli wybierasz się na siłownię, albo chcesz iść biegać, albo masz zajęcia z fitnessu wieczorem, po południu, masz po prostu gotową torbę spakowaną. Czeka na Ciebie spakowana torba przy drzwiach. Wieczorem też przygotowuję wcześniej ubrania na cały dzień, tak żeby rano nie panikować i nie tracić na to czasu, a jak wiemy, to może zająć chwilę. Dobra, przechodzimy do dnia następnego. Rano rezerwuję czas na kilka czynności. Po pierwsze, ścielę łóżko od razu po przebudzeniu, tak żeby nie wrócić już do łóżka i czuję się, jakbym już wykonała jakieś zadanie, więc jestem produktywna. Po drugie, otwieram okna i odsłaniam wszystkie zasłony, tak żeby światło jeszcze mnie obudziło i dało mi taki lekki cios w policzek na przebudzenie. Idę myć twarz, prysznic wolę brać wieczorem, ale niektórzy lubią się myć rano. Bądźmy jak przyzwoici ludzie i myjmy się. O, ktoś przygotował mi kosmetyczkę i ubrania do ubrania. To byłam ja, a teraz czas <laughs> naprawić to, co się tu dzieje, czyli nic się nie dzieje. Robię makijaż, tak jak mówiłam, trwały, ale też neutralny, na tyle neutralny, żeby nadawał się na dzień, jak również i na wieczór, ponieważ nie będę go już zmieniać tak naprawdę. I ubieram ubrania, które przygotowałam sobie wcześniej. Następnie robię śniadanie. Zawsze jem śniadanie i upewniam się, że codziennie jem śniadanie, bo to jest bardzo ważne. Przy jedzeniu śniadania sprawdzam też maile i listę rzeczy do zrobienia na cały dzień, którą komponowałam wczoraj wieczorem. I oczywiście piję też kawę, bo bez kawy to jest dzień stracony. Ale jeśli chodzi o to, co jem, to pozwólcie, że zrobię osobny filmik z przepisami, bo ten już byłby po prostu za długi. Czas na pracę, od tego nie ucieknę. <laughs> Pracuję z przerwami i sprawdzam maila mniej więcej co godzinę i robię też przerwę na posiłek.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Pamiętacie motyw pakowania torby dzień wcześniej? Tak, po pracy, jeśli gdzieś idę albo idę się ruszać, To mam gotową torbę i po prostu mogę wyjść. Z racji tego, że mam pracę siedzącą, staram się wcisnąć aktywność fizyczną po pracy. Wiadomo, w idealnym świecie zmyłabym makijaż przed i nałożyła go na nowo po, ale dzisiaj nie ma na to czasu i ten podkład śmiało przetrwał czterdzieści minut cardio, twarz jest bez zaczerwienień, nie wyglądam jak burak, to mogę iść spotkać się ze znajomymi, żeby mieć jakikolwiek kontakt z ludźmi i nie być dzikim lisem. Po powrocie do domu ustawiam minutnik na dwadzieścia minut, żeby jeszcze resztkami sił posprzątać. Przez dwadzieścia minut sprzątam, nieważne co, nieważne gdzie. <laughs> I w ten sposób utrzymuję relatywny porządek codziennie. Ważne, żeby coś zrobić, czyli na przykład przetrzeć powierzchnię albo zaatakować tę górę ubrań. A teraz siadam, bo czas na ten magiczny, epicki, cudowny moment, w którym skreślam zrobione rzeczy, wykonane rzeczy, które miałam zrobić tego dnia. Nic nie daje takiej satysfakcji. Nic innego nie daje takiej satysfakcji. Dziękuję bardzo. Następnie robię coś niezwiązanego z pracą i obowiązkami i zazwyczaj jest to taniec do trapu na jeździku. Ale czasami też oczywiście czytam książki albo oglądam seriale, tylko że taniec na jeździku jest o wiele ciekawszy do pokazania. I potem wracam do początku osi, czyli do przygotowania do dnia, biorę prysznic, zmywam makijaż i idę spać.
To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że mój filmik w jakiś sposób zainspiruje Was do działania. Może pomoże Wam dodać jakiś własny element do swojej własnej rutyny i będziecie lepiej ogarniać. Może nawet nie, może stwierdzicie, że ogarniacie o dwieście procent lepiej ode mnie, więcej ode mnie. I po prostu po obejrzeniu tego filmu czujecie się lepiej sami ze sobą. Nie ukrywam, że to jest jeden z moich celów w życiu ogólnie, żebyście się czuli lepiej sami ze sobą, gdy oglądacie mój kanał. Jako kolejna część wyzwania rzucam wyzwanie i muszę to zrobić w sposób spektakularny. Nie wiem, czy widzicie, co tu się dzieje, ale jestem na jeździku i skorzystam z tej okazji i Ada, rzucam Ci wyzwanie! Przetestuj swój makijaż i swoje zdolności sportowe jednocześnie i masz dwadzieścia cztery godziny i powodzenia i ja muszę chyba z tego zejść już. Okej. Okej, na razie pa! Przerażenie w oczach. O. Ojej, to jest jak roller coaster dla ludzi w podeszłym wieku. Po prostu niezalecane. Niezalecane. Pa!